W rodzinie królewskiej nadszedł czas żałoby. Jak podają media, Royalsi żegnają osobę, która przez siedemdziesiąt jeden lat uświetniała liczne imprezy na brytyjskim dworze. Jej wpływ z pewnością zostanie należycie doceniony, od pół roku oczy całego świata skierowane są na to, co dzieje się w rodzinie królewskiej. Zarówno król Karol, jak i księżna Kate zmagają się obecnie z chorobami nowotworowymi. Liczne pomówienia i plotki również sprawiły, że royalsi skupiają wokół siebie jeszcze więcej uwagi niż wcześniej. Nic zatem dziwnego, że nawet mały news jest w stanie wywołać poruszenie, nie żyje cukiernik rodziny królewskiej. Nie inaczej było w przypadku śmierci królewskiego cukiernika Eddiego Spencea. Mężczyzna przez siedemdziesiąt jeden lat współpracował z rodziną królewską, a jego słodkie dzieła sztuki uświetniły cały szereg imprez na brytyjskim dworze. W swoim fachu nie miał sobie równych, zaczynał przy ubijaniu jajek na tort weselny królowej Elżbiety drugiej. Stworzył torty na dwa jej jubileusze, a także na siedemdziesiątą rocznicę jej ślubu z księciem Filipem. Spod jego ręki wyszedł tort weselny dla Sary Ferguson i księcia Andrzeja. Pracował także przy jednym z tortów weselnych księżnej Diany i króla Karola. Eddie Spence doczekał się odznaczenia, jego wkład w dworskie cukiernictwo został zauważony i nagrodzony. Elżbieta druga przekazała Spence'owi Order Imperium Brytyjskiego, zmarł w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat.